I siemka, z tej strony jak zwykle AllMighter, witam się z wami bardzo serdecznie po tej dłuższej przerwie związanej z remontem. Większość z was pewnie się orientuje. Także w tej chwili remont jest prawie skończony, sporo rzeczy się zmieni, na dobre oczywiście. Jak widzicie, mam na sobie słuchawki pierwszy raz, <laughs> które są zewnętrzne, a nie wewnętrzne. Nowy mikrofon, całkiem pokczampowy. Osobiście bardzo mi się podoba. Powiecie mi, czy mnie słychać lepiej, gorzej. Zakładam, że jednak lepiej, inaczej wypieprzyłem pieniądze w błoto. No a teraz oczywiście zajmijmy się tym pięknym dzisiejszym patchnotem. No i dobra, no to przejdźmy już do rzeczy. Nie dziwią mnie w ogóle te nerfy na Alistara, tak? Alistara chociażby na turnieju, który sobie, mam nadzieję, <laughs> większość z nas oglądała. Widzów oczywiście mam na myśli. To było widać tego Alistara bardzo dużo i za każdym razem robił strasznie dużo. Za każdym razem praktycznie ten Alistar robił mnóstwo. No i jak widzicie tutaj zmniejszone obrażenia wraz z levelem, skalowanie się na jego Q, czyli ostatecznie to będzie 20 punktów, na pierwszym levelu jest bez różnicy, na drugim jest to 5. Jeżeli chodzi o jego E, tutaj widzimy ten wzmocniony autoatak, który będzie powodował stuna, to zadaje on znacznie zmniejszone obrażenia już od początku, bo tutaj widzicie było to 35, jest to 20. No i było to 290, teraz jest to 275. Także trochę tylko zmniejszone obrażenia Alistara to niespecjalnie wpływa jakoś istotnie na jego gameplay. To nie jest postać, którą liczyłeś na to, że zadasz trochę więcej obrażeń. No, zdecydowanie mogli się raczej przyczepić jakichś jego cooldownów czy coś, ale tak czy inaczej chodzi mi po prostu o to, że dalej Alistarem grajcie, dalej będzie dokładnie praktycznie tak samo silny i jemu po prostu nie zależy na tych obrażeniach. Dobra. Dalej, Amumu, koszt many na Q zostaje zmniejszony znacznie, bo o 20 zdaje się na każdym poziomie, ok. I czas odnowienia E zostaje zmniejszony o sekundę na każdym levelu, to będzie istotne. To będzie istotne, bo Amumu bardzo często bazował na tym swoim E. Ta zmiana akurat myślę, że wniesie do niego dużo, do Mumii, której ostatnio nie widzieliśmy w lesie praktycznie wcale, co mnie nie dziwi, więc w tej chwili może znowu zacznie się pojawiać. To mu daje i na początku lepszy clear, i później będzie znacznie bardziej użyteczny, mając mniejszy ostatecznie całkowity cooldown na tym spelu, może znowu się pojawi jakaś próba grania go w leczenie. Jeżeli chodzi o Ashkę, zobaczcie, że tutaj jej cooldown zostaje zmniejszony wraz ze skalowaniem się levela na jej ultimate, tak, czyli na drugim poziomie to jest 10 sekund, na drugim to już jest 20 sekund w stosunku do tego, co jest w tej chwili. Także no, Ashka w tej chwili będzie miała naprawdę mały cooldown na RC. Na Ashce myślę, że rzadko pojawiają się jakieś itemy, w których mamy ability haste'a, ale jeżeli cokolwiek takiego się pojawi, no to tę R-kę będziemy mieli bardzo często, może nawet pojawią się jakieś podejścia pod Ultimate Huntera, mnie by to osobiście bardzo ciekawiło, bo oczywiście to jest darmowy engage, często darmowe zabójstwo.
Tutaj całkiem ciekawe sprawy u Brauma. Zobaczcie, że cooldown na jego E zostaje zmniejszony o 2 sekundy na każdym poziomie. To jest naprawdę dużo, to jest bardzo silny spell, możesz nim bez problemu blokować, nie wiem, chociażby Ultimate'a Orna, więc złe to nie jest. Natomiast jeżeli chodzi o jego R-kę, zobaczcie, że cecek został wydłużony bardzo znacznie. To 2 sekundy podrzutu na pięciu osobach naraz to jest niesamowity cecek, nie? Tak jak właśnie kojarzy się Arrow Ashki jako najdłuższe prawie CC w grze, no to tu Arrow Ashki musi przelecieć całą mapę, tutaj Braum po prostu wskakuje w pięciu twoich chłopów i podrzuca wszystkich na 2 sekundy. Strasznie, strasznie długo. Nie wiem, czy Braum nie będzie teraz jakiś S-tierowy, zobaczymy. Hecarim dostał kolejne nerfy. Wcześniej dostał trochę na damage na swoim Q, teraz dostał na movement speed, a co za tym idzie, także na damage ze względu na jego pasywę, z której dostaje obrażenia zależnie od swojej prędkości ruchu. Zobaczcie, to jest 10 skalowanie się jego prędkości ruchu na E. Także no, ostatecznie ta wartość maksymalna będzie mniejsza, jego damage przez to będzie mniejszy i on już nie będzie aż tak nękającym junglerem. Jeżeli chodzi o Iverna, to mamy tutaj zmniejszone obrażenia na ostatnim poziomie łącznie o 20, tak? Chodzi oczywiście o shielda z jego E. Jakoś ultra dużo to nie zmieni, co nie zmienia faktu, że oczywiście go trochę osłabi. Tutaj mamy zwiększony na początku cooldown na ultimate Kajsy. Ostatecznie będzie on dochodził do tej samej wartości 70 sekund i bardzo dobrze. To jest bardzo fajna zmiana. Kajsa była zdecydowanie za mocna, Kajsa cały czas pozostawała S-tierowa. Okej, to mnie też ciekawi, bo znowu przynajmniej dwa piki z tego, co pamiętam, w tym patchu się pojawiły, które były strasznie martwe w lesie i zaczęły się w nim znowu pojawiać, myślę, przez tego patcha, albo przynajmniej zaczną. Także jeżeli chodzi o Kindred, zobaczcie, że aż 10% podniesiony przelicznik, nie podstawowe obrażenia na jej Q, także będzie zadawało sporo więcej, bo wiecie, Kindred mamy dużo AD całkiem, zwłaszcza że jesteśmy skalującą, stakującą <laughs> nie, nawet postacią. Więc tutaj będzie tego strasznie dużo, tak? Myślę, że to naprawdę bardzo mocno wzmacnia jej obrażenia. Samo to Q, jej główny spell, który ma mały czas odnowienia, zwłaszcza gdy jest W aktywne i kupujemy na niej poza tym Ability Haste'a, więc to będzie dla niej dużo i tak, ale zobaczcie, że tutaj jeszcze czas odnowienia jej E zostaje zmniejszony o 2 sekundy na każdym poziomie, więc ja osobiście na pewno Kindred będę teraz próbował od razu. Okej, może dzisiaj na streamie. <laughs> Tak nawiasem mówiąc, reklama. No, a jeżeli chodzi o Lissandrę, to zobaczmy, że tutaj obrażenia podstawowe zostają zwiększone o 10, tak? O 10 z tego, co widzę na każdym poziomie. No, okej, to zawsze, zawsze mnie bawią takie zmiany, bo niespecjalnie je czujesz i tak. No ale mniejsza, 10 jest zadawane więcej.
Q Mordekaisera, zobaczcie, zwiększony przelicznik do obrażeń wzmocnionych, jeżeli cel jest odizolowany, czyli jest samotny. Jeżeli Q Mordekaisera trafiamy przeciwnika w minionach, to dostaje dużo mniejszą wartość obrażeń niż kiedy stoi sam i dostaje on tylko to Q. Wtedy, jak widzicie, wcześniej to było maksymalnie nawet 50% więcej obrażeń, teraz to będzie zaczynała się już od większej wartości 40% do maksymalnie 60% większej wartości obrażeń z tego jego Q, czyli będzie naprawdę mocne pierdolnięcie w momencie, w którym cel stoi samotnie. No i ma go za to nagradzać gra, więc myślę, że tu wszystko fajnie. Jeżeli chodzi o Rell, zobaczmy, że tutaj zmniejszony jest czas działania stuna na jej E, co jest super, bo Rell ostatnio była <laughs> To jest super, bo Rell była ostatnio giga za silna, więc bardzo mi się to podoba. Nie wiem, czy to wystarczy, ale na pewno Rell będzie dalej fajna, tylko po prostu ten mały nerf na pewno się przyda. Bardzo mnie ciekawi, dlaczego pojawiają się buffy na Teemo. Chyba nikt nie lubi grać na tę postać, no ale mniejsza. Zobaczcie, że czas działania elementu zaskoczenia, czyli tej tam jego pasywy, w której dostaje on prędkość ataku po wyjściu ze stealtha. No to znaczy z niewidki niby. No to były 3 sekundy, teraz to jest 5 sekund, podczas której ma tę zwiększoną wartość attack speeda, więc będzie dużo bardziej denerwujący, kiedy cię złapie, kiedy wejdziesz do krzaka, w którym on na ciebie czekał. Jednocześnie zobaczcie, że obrażenia od E zostają zwiększone. Zwiększone? Nie, zwiększone o 5. Tu, znaczy tu o 1, <laughs> a maksymalnie o 5. Okej. Niedużo, z pewnością. Co nie zmienia faktu, że będzie denerwujący. Okej, dalej. A to także nie powinno jakoś specjalnie dziwić. Wartość shielda Thresha zostaje znacznie zmniejszona, znacznie, bo zobaczcie, że ze skalowaniem levela ostatecznie 40 mniej. Dlaczego taka zmiana się pojawia? Thresh przecież nie jest postacią bazującą na shieldach, nie używamy tego W na ogół, jeśli nie musimy pod nogi, żeby po prostu dawać shielda sojusznikom. A powód tego jest taki, że na Threshu w tej chwili bardzo często, jeżeli nie zawsze, maksowało się W jako drugie. Po prostu dlatego, że ten spell jest niesamowicie przydatny. Twój jungler wchodzi na ganki, dzięki temu ma darmowe wejście. Każdy twój sojusznik ma darmowe wyjście, kiedy jest trochę za daleko albo został wyłapany. Więc latarnia Thresha jest niesamowicie silnym spellem, trzeba ją trochę osłabić, mianowicie może trochę zmuszając do tego graczy, żeby tak koniecznie nie maksowali jej zawsze jako drugą. Także no myślę, że to jest dość normalne. O, zmniejszenie obrażeń od ataku o 2 Tristanie. 2 to nie szałowa wartość oczywiście, ale odczuwalna już. A bardzo mi się to podoba, bo ostatnio w każdej grze grałem z Tristaną albo na Tristanę, nie wiem, o co chodzi. Okej, tutaj mamy Udyra, który dostaje mniej 2, znowu zmniejszone 2 punkty AD. O, tego Udyra mocno się ostatnio czepiali.
Ja nie wiem, ja tam już nie czuję takiej jego siły. Tu mnie bardzo dużo ciekawi, wiecie? Ja nie widzę w ogóle Varusa, nie wiem jak wy, nie wiem, na jakim elo on się może pojawiać, na jakim się nie pojawia. Na moim na pewno nie bardzo, także mi się wydaje, że Varus jest w tej chwili strasznie mocny, że Varusa w tej chwili nikt nie docenia, po prostu on dostaje cały czas, co patch albo co drugi patch, jakieś takie małe buffy i nikt nie zwraca na to uwagi, bo za każdym razem są one małe. Zobaczcie, że przyrost obrażeń do ataku został zwiększony. Wcześniej pamiętam, że został zmniejszony cooldown na jego ultimate. Jeszcze wcześniej został mu podarowany jakiś attack speed dodatkowy. Wszystkie te zmiany, jak skumulujesz, to on jest naprawdę, wydaje mi się, w tej chwili bardzo, bardzo silny i nie wiem, powinien się, myślę, zacząć pojawiać albo na AD carry, albo przynajmniej ten Lethality Varus na midzie, który strzałą walnie niemało. Na pewno ostatnio widziałem, że trochę AP go zaczęli grać. Yasuo zostaje zwiększony przyrost obrażeń o aż 0,8 punkta na level, co mnie dziwi, bo widać, że tutaj, aha, że niby po nerfie na Immortala zdaje się, że Yasuo radził sobie gorzej, tak mówi Riot przynajmniej. I dlatego dają mu trochę miłości. Okej, ma sens, powiedzmy. Tu mamy Yoricka, więc pewnie i tak większość nie ma pojęcia, co to za postać. Oznaczeni wrodzy bohaterowie i duże potwory od teraz ciągle przebudzają pobliskie groby. Istoty mgły zadają od teraz 200% obrażeń, gdy doskakują do oznaczonych wrogich bohaterów i dużych potworów. I dużych potworów! Czy to jakaś próba wrzucenia Yoricka do lasu? Sposób rzucania. Podchodzi do celu, aż będzie w zasięgu rzucania. Jeśli celuje poza zasięgiem rzucania, E natychmiast zostanie użyte na maksymalnym zasięgu. Ok, to jest po prostu aktualizacja sposobu użycia. Niektóre spele w LoLu działają tak, że jeśli użyjesz je poza zasięgiem, to twoja postać tam rzuca tego spela, a inne tak, że zacznie biec w to miejsce, dopóki nie znajdzie się w zasięgu. Jak widzicie tutaj, ta mechanika została po prostu zamieniona. To mnie ciekawi. Zastanawiam się, czy chodzi o Yoricka w lesie? Czy taki jest plan? No nie wiem, zobaczymy. Bardzo dobrze, że Essence Reaver dostaje nerfy, musi po prostu, widziałem go zbyt często. Myślę, czy przez to będzie znowu ten sam build na Ezreala, ten wcześniejszy, czy nie? No zobaczymy. Tak czy inaczej, koszt zostaje zmniejszony o 100, to prawda, ale ujęcie aż 10 punktów obrażeń sprawi, że overall ten build będzie dużo słabszy. W ogóle kupowanie tego itemu będzie dużo słabsze. Nie dziwi mnie też, że Everfrost musi dostać nerfy. Tak, Everfrosta widzieliśmy na każdym chyba apeku. Nagle się okazało, że działa na wszystkim i na wszystkim działa świetnie. Zostają zmniejszone obrażenia podstawowe tego spela, znaczy tego aktywu itema, jak i przelicznik, jak widzicie, o 5%. No i co najważniejsze, co zdecydowanie musiało zostać znerfione, czyli czas odnowienia z 20 sekund na 30 sekund.
został zwiększony. Dobra, pozdrowienia Lorda Dominika. To zdecydowanie jest także item, który musiał zostać znerfiony. Zostaje mu zabrany tylko 5 AD. Myślałem, że więcej zostanie zabrane, ale z drugiej strony koszt podniesiony także jest o 100. Czyli i będzie ci go trochę ciężej kupić i będzie ci dawał trochę mniej. Jeżeli chodzi natomiast o Seryldę, to jej koszt zostaje zmniejszony o 200, żeby jakoś mniej więcej wyrównać te dwa itemy. Ostatnio pozdrowienia Lorda Dominika były grane na wszystko bardzo często, w sensie chodzi mi o tych asasynów oczywiście, ale jako na przykład drugi, trzeci item. Tak się nie powinno dziać, tak? To nie powinien być dla nich aż tak istotny item. Ogromne zmiany na mocy trójcy, więc tutaj się przyjrzyjmy, zobaczmy. Po pierwsze, obrażenia od ataku itemu 5 punktów obrażeń więcej. Sama prędkość ataku 5 punktów, 5% mniej. I teraz tak, efekt potrójnego uderzenia kumuluje się na wieżach. Istotna sprawa oczywiście. Push z Trinity Force'em będzie pierdzielnięty. Natomiast jeżeli chodzi o to, co dawał nam jako item mityczny, dawał nam 10% prędkości ataku, dlatego był to fajny item na, nie wiem, chociażby jakąś relię. Natomiast w tej chwili zobaczmy, jak to będzie wyglądać. To będą 3 punkty obrażeń do ataku, 3 punkty jednostek prędkości ruchu, tam MS-a i 3 ability haste'a. To będzie z pewnością w tej chwili dużo, dużo, dużo gorszy item dla postaci poszukujących prędkości ataku i dużo lepszy dla wszystkich pozostałych z tych składających go, tak mi się wydaje, powiedzmy. Zobaczcie, że Ability Haste to chociażby dość istotna sprawa, dodatkowa AD, dodatkowa prędkość ruchu, tak? Czyli tutaj postacie, które właśnie mają problem z dobiegnięciem, z byciem kajtowanym, z pewnością będą bardzo fajnie z tego benefitowały. Bardzo mnie ciekawi, co się tutaj podzieje z tym itemem i jak to pójdzie dalej. Chempunk tam, z tego co pamiętam, tak, miał dostać nerfa na movement speeda, którego dawał 15%, jednocześnie sam slow, którego nakłada, będzie przez to większy o 10%, żeby jednak aż tak temu itemowi nie zabrać, ale nie dać takiego chorego movement speeda, żeby ludzie go nie forsowali na chociażby Alistara na supporcie, tak? Także jak najbardziej sensowne zdecydowanie. Tutaj pamiętam, że coś się podobno pojawiło. Wprowadziliśmy poprawki do formuły PL? Chyba LP, w kolejce rankingowej Summoner's Rift i do ogólnej oceny umiejętności, aby zdobywanie i tracenie LP było bardziej płynne. Dzięki tym zmianom gracze będą zdobywać LP w bardziej przewidywalnym tempie, a skrajne zyski lub straty będą rzadsze. Ja nie kojarzę momentów, w których miałbym skrajne straty albo skrajne zyski, bo szczerze mówiąc cały czas jestem w tej samej dupie, więc mnie to chyba nie dotknie, ale mam nadzieję, że komuś innemu pomoże. Bugfixy, nie będziemy sobie tego czytać, no i zobaczmy tylko, jak tam te nowe skiny się prezentują. Szczerze mówiąc, wyglądają słodko. Ostatnio chyba liga sama w sobie ma wyglądać z jakiegoś powodu słodko, co widzimy na chociażby nowej postaci Gwen. No i dobra, to będzie tyle, także na ten moment dzięki, widzimy się dzisiaj na streamku, jeśli wpadasz, a jak nie, to na pewnie jutrzejszym wideo. Także trzymajcie się i do następnego.